Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Zapewne każdy wie, co się dzieje, kiedy z mostu rzucimy kamień do rzeki czy do stawu. Wkoło rozchodzą się kręgi i nie wiemy, dokąd sięgną, jak daleko pójdą. To samo zresztą stanie się i podobne kręgi pójdą, kiedy zamiast kamienia do stawu wrzucimy psią kupę, z przeproszeniem. I właśnie w ten sposób działa tak zwana afera mieszkaniowa pana Nawrockiego. Oczywiście sztab i cały PiS próbuje z tego jakoś wybrnąć. Jarosław Kaczyński już nie wierzy, już się złapał za głowę. Zresztą niech się łapie za co chce, to jego problem. Natomiast takiego człowieka sobie wybrał. Ja pamiętam, kiedy go wprowadzano, to publicyści śmiali się, że spróbował znaleźć kogoś, kto nie jest umoczony w afery PiS, nie jest związany z kradzieżami, rozdawnictwem nielegalnym pieniędzy swoim pobratymcom ideologicznym, nie jest tak blisko Jarosława Kaczyńskiego, żeby twierdzić, że jest w układach mafijnych. I znaleziono takiego Nawrockiego, w zasadzie samodzielnie znalazł go Jarosław Kaczyński, myśli sobie, a IPN, to będziemy grać historią, patriotyzmem. Facet wydaje się taki łatwy do manipulowania, bo to <laughs> widać, ja nie jestem fizjonomistą, ale jak jest ta pustka w oczach i uśmiech takiego, nie powiem Shreka, bo Shrek miał swoją mądrość. Uśmiech, za którym nic nie stoi. To jest takie dzikie szczerzenie się faceta, który ja nie uważam nic. No to było widać, że to jest wynalazek Jarosława Kaczyńskiego. Ja w ogóle miałem wrażenie, że ktoś na naradzie powiedział, no panie Jarosławie, ale czy tam szanowny prezesie Kaczyński, no ale bez problemu, bo głupszego, gorszego niż Duda to pan nie znajdzie. A wtedy Jarosław wstał, powiedział, ja nie znajdę? Ja? Potrzymaj mi kota, idę poszukać. I znalazł. I teraz ta afera, i to przypomnijmy sobie, nie związana z samym mieszkaniem, tylko z mieszkańcem. Ta afera to jest jak wrzucenie tego psiego łajna do stawu. Te kręgi się rozchodzą. Coraz więcej ludzi, którzy się wahali, odsuwa na bok kandydaturę Nawrockiego. Bo ludzie mogą nie rozumieć wielkich afer związanych z PiS-em. Mogą nie rozumieć przekrętów, mogą nie rozumieć, że 13. i 14. emerytura to jest wielki przekręt PiS-u, bo gdyby ludzie dostali 12 emerytur, ale takich, jakim się należy, nieopodatkowanych dodatkowo i rewaloryzowanych odpowiednio, to w ciągu roku i tak mieliby więcej niż te 14. Ale to jest trudne do wytłumaczenia. Natomiast kiedy widzimy, że nasz kandydat w sposób bezwzględny wykorzystał faceta, który miał trudny kontakt z rzeczywistością, rokował, że długo nie pożyje i w zasadzie dokonał formalnego wyłudzenia mieszkania. Teraz próbuje się go pozbyć, o, na cele charytatywne. To tak nie działa. To nie chcą na takiego gościa głosować. No, zastanawiają się, a jak się on nami zaopiekuje, nami obywatelami, jeżeli potrafił jednego bezbronnego, starszego, schorowanego pana wydoić z przeproszeniem jak cielną krowę na łące i uciec z tym wiadrem. I nawet tej krowy nie nakarmił. On naprawdę myśli, że jeżeli teraz zadeklaruje, że to mieszkanko odda na cele charytatywne, nie wiem, założy fundację i sam sobie odda, bez sensu, to go uratuje. No to jest trochę tak, jakby gang Olsena uciekał z pieniędzmi, jak ich dorywa policja, to oni podnoszą ręce i deklarujemy, że oddamy te pieniądze na Caritas. Super. Już były takie próby ze strony PiSu. Pamiętacie, jak się okazało, że ludzie tam zdobyli jakieś pieniądze nielegalnie, to potem deklarowali, że oni je oddadzą, wpłacając na cele charytatywne. Tak, musiałbym wrócić do tego, bo tego było tak dużo, że już nie pamiętam szczegółów. Dlaczego o tym mówię? O tych falach? Bo jedną z takich fal, zresztą takich poważnych fal nakładających się, fal, która blisko brzegu przeradza się w tsunami polityczne, jest zwrot Sławomira Mentzena. On się przedstawiał, starał się przedstawiać jako rodzaj antysystemowca, jako człowieka z tak zwanej prawdziwej trzeciej drogi, rozmontowującego układ polityczny obowiązujący od wielu lat, czyli likwidującego tak zwany popis, tak? Że raz PO, raz PiS. Może pod różnymi nazwami, raz koalicja, raz PiS. I oto wchodzę ja, świeżak Mentzen. Tylko że on już dawno wszedł w porozumienie z PiS-em a propos przyszłej koalicji, bo PiS liczy na to, że w przyszłych wyborach zgarnie sporo a powinien zostać zdelegalizowany jako organizacja przestępcza, ale nie wiem, czy ktoś będzie miał na tyle mocy, <laughs> żeby to zrobić. I potrzebuje koalicjanta. I tutaj przez pana Czarnka, który się wygadał zresztą w mediach, przez rozmowy z Krzysztofem Bosakiem, który jest znacznie sprytniejszym politykiem od Sławomira Mentzena, mimo że nie jest doktorem, nawet nie jest magistrem, ale ma większe doświadczenie w rozmowach. Ale wygadał się, że są posłowie, że tak powiem, że ciągle rozmawiają na temat przyszłej koalicji. Warunkiem tej koalicji było pozbycie się z Konfederacji Janusza Korwina-Mikke i Grzegorza Brauna, bo to byli dwaj ludzie, są nadal, którzy nigdy nie pójdą na układ z Jarosławem Kaczyńskim. Tak twierdzili, tak twierdzą, tu przynajmniej są wierni. Oni jak coś mówią, to mówią i nie patrzą na słupki, tak. Czyli nawet oni mają plusy. Ale Mentzen nie krytykował Nawrockiego. Pozbył się z tej swojej części Konfederacji Brauna i Korwina-Mikke. Stąd powstały dwie konfederacje zwalczające się w tej chwili. Chociaż obie już podupadają szczęśliwie. Nie krytykował Nawrockiego, albo unikał, albo mówił, nie znam poglądów tego pana, nie przyglądałem się. Bo to był taki cichy układ na zasadzie nie atakuj go, jak ty wejdziesz do drugiej tury, to my cię poprzemy, jak on wejdzie, to ty go poprzesz i może w końcu zgarniemy tę stawkę i ktoś będzie nas ułaskawiał za te skradzione miliardy. I co się z tym stało? Otóż coś stało się ze stolikiem. <laughs> Mentzen obiecywał przewrócić stolik, ale o stoliku za chwilkę. Przypominam, bo ogląda to czasami kilka, nawet kilkanaście tysięcy ludzi taki film, a tylko nieliczni subskrybują. Przypominam więc o tym przycisku subskrybuj, który pozwoli wam pamiętać, wracać na mój kanał, jeśli was to interesuje oczywiście. Pamiętajcie także o kliknięciu takiego dzwoneczka dotyczącego powiadomień, że oto jest nowy film. Natomiast oczywiście, jeżeli ktoś uważa, że moja robota ma sens, to tu jest taki przycisk wesprzyj. A ponieważ kilka osób nie chce się bawić w wesprzyj i tam jakieś PayPal i inne sprawy, to w komentarzu do filmu, czy raczej w jego opisie, podaję także numer konta, na który można jednorazowo wpłacić, jeżeli ktoś uważa za stosowne po prostu przelać mi dyszkę albo 16,5 tysiąca, nie ma problemu, w uznaniu za poświęcone setki godzin mojej pracy. Wspomnę także, póki nie wrócę do tego stolika, który właśnie jest w locie, zaraz obróci się nóżkami w górę, ale zanim wrócę, wspomnę także, że idą wakacje. Ja jako autor książek, a pierwsze 20 moich książek to były przygody, sensacje dla młodzieży, potem zacząłem pisać i dla dzieci, i dla dorosłych. Między innymi tu mamy książkę, o której już kiedyś mówiłem, książkę Wycinanka, wyłącznie dla dorosłego czytelnika, trochę też antysystemową, bo uderzającą kryminalnie w system polityczny i układ hierarchów kościelnych kryjących przestępcę. Ale mam także, jeszcze mam egzemplarze trylogii Gra. To jest opowieść o trójce młodych ludzi. Każda książka jest osobno, więc można sobie wybrać albo czytać wszystkie. Trójka młodych ludzi. Każdy z nich ma jedną cechę, czy raczej jedną minutę w życiu, w której wszystko się zmieniło. Otóż otwiera oczy i nie wie, kim jest, ile ma lat, skąd pochodzi, jak doprowadził się do miejsca, w którym jest. Nie wie o sobie nic, amnezja wsteczna, pourazowa. I każda z trzech tych osób i w grze w 20 pytań, tutaj mamy Kacpra, w grze w ciemno Karolina i w grze w trzy karty Paweł. To są młodzi ludzie, którzy wchodzą w dorosłość i nagle muszą zacząć wszystko od nowa. Nawet nie wiedzą, skąd wiedzą to, co wiedzą. A wiedzą czasami, umieją i potrafią rzeczy niezwykłe, które ich niepokoją. Im bardziej jednak odkrywają swoją przeszłość, tym mniej chcą do niej wrócić. Tym bardziej chcą zamknąć drzwi, zatrzasnąć furtki, zacząć żyć na nowo gdzie indziej, jako ktoś inny. Dlaczego? Możecie poczytać. Nawet jeżeli bohaterami są ludzie, którzy mają lat 16, 17, 18, to są to opowieści na tyle uniwersalne, że moi czytelnicy, którzy mają lat 40 i 50, czytają i recenzują te książki i są zadowoleni, że nie zmarnowali czasu. Kto ma ochotę, gdzieś tutaj pod filmem wrzucę linki.
I trzy słowa jeszcze o letnich obozach, bo zacząłem o tym od lat 26, 7 już. Jako autor książek nie tylko zbieram materiał na różnych kontynentach, biorę udział w różnych śledztwach, ale także latem zwykle, chociaż bywa i że i zimą, zabieram młodych ludzi na wyprawy śladami różnych przygód. W tym roku dwukrotnie wybierzemy się. Po pierwsze na wyprawę w Góry Sowie, gdzie będziemy penetrować tajemnicze podziemia, sztolnie, nocować w lasach, w hamakach. Potem w sierpniu wybieram się na niemal 2 tygodnie z młodymi ludźmi na wędrówkę wzdłuż Jezioraka śladami książki Pan Samochodzik i Kapitan Nemo. I jeżeli chcecie, link do tego będzie także w opisie, w pierwszym komentarzu. Jeżeli macie gdzieś pod opieką młodych ludzi w wieku od 12 do powiedzmy 17, nawet 18 lat, 2000 ludzi młodych już się przewinęło w ciągu niemal 3 dekad przez moje obozy. Wielu wracało przez wiele lat, rodzice do dziś polecają. A ja mam, wbrew mojej fizjonomii, dziwnemu uśmiechowi, mam wszelkie uprawnienia do tego, żeby być wychowawcą, kierownikiem obozu, a biuro podróży oficjalnie zatwierdza te obozy w kuratorium. Są zapisy, dam tam linki, ale wróćmy do spraw bieżących politycznych. Drodzy, Sławomir Mentzen postanowił nagle przewrócić stolik, bo liczy, że afera, która wyszła z tym mieszkaniem, bardzo plastyczna, przemawiająca do elektoratu PiS-u, do starszych ludzi, którzy często są albo mogą być w przyszłości samotni, biedni, że ta afera do nich przemówi, że jak to mam głosować na faceta, który wyrolował takiego człowieka jak ja, albo takiego, którym ja mogę być za chwilę, za lat 10, 20. No to przemawia do ludzi. Nie statystyki, procenty, ale sytuacja jednego człowieka i stosunku jednego do drugiego. Dlatego Mentzen znowu zaczął liczyć na mijankę, że wyprzedzi Nawrockiego, że wejdzie do finału tej rozgrywki, że zgarnie pulę. Oczywiście są to mrzonki, ale to jest postawienie na jednego konia, że tak powiem. Na giełdzie papierów wartościowych nazywają to obstawianie WAN, wszystko albo nic. Czyli nie, że tak może nie przejdę, ale będę w jakiejś koalicji, a może coś uszczknę, a może dostanę stanowisko. Teraz już jest WAN, wszystko albo nic. Usiadł za tym swoim stoliczkiem, nawet się nie uśmiechał. On ma taki dziwny uśmiech człowieka, który nagle się obudził i nikt mu pieluchy nie zmienił. I tak <laughs> I nagle mówi, jak to? Takiego bandziora wybraliście na kandydata, nie mogliście znaleźć w całym PiSie nikogo uczciwego, to nie moja wina. No tu się akurat z nim zgadzam. Ani to jego wina, ani nie dało się nikogo uczciwego znaleźć w PiSie, w tej wierchuszce, bo nie po to się jest w zarządzie mafii, żeby być uczciwym i nie mieć z tego żadnych zysków i profitów. Zatem oto Mentzen, który zapowiadał przewrócenie stolika, czyli zlikwidowanie takiego duopolu PO-PiS, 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 nie wiem, pomylił stolik? Nagle podszedł i przewrócił stolik, przy którym Jarosław Kaczyński jadł swoją kolację. A Mentzen był umówiony, że będzie do niej przystawką. I nagle stolik poleciał. Nie ma kolacji. Diabli wzięli przystawkę. Mentzen się zbuntował. Nic nie będzie z przyszłej koalicji. Znaczy może nadal będą za jakiś czas rozmawiać. Ale tu już zaufanie Jarosława Kaczyńskiego zostało podcięte jak skrzydełka kurom, żeby nie wylatywały przez płot. Stoliczku nakryj się, krzyczał Jarosław Kaczyński. No i stoliczek się nakrył, tylko nogami. Mentzen porzuca Jarosława Kaczyńskiego. Porzuca wujka Jarosława, ponieważ wujek już nie ma kasy, którą mógłby sypać. I nic nie zapowiada na to, żeby miał kiedykolwiek. Zerwał pakt o nieagresji, więc teraz będzie gryzł, szarpał, atakował, żeby nadrobić. Ten sam mechanizm pojawił się, chociaż oczywiście w bardziej subtelnej formie i takiej medialnej, wypracowanej, wysmakowanej u pana Hołowni. Też chyba liczył na jakiś tam cichy układ, pakt o nieagresji z PiS-em i nagle zaczął atakować. I nagle zaczął mu przybywać punktów. Mentzen to widział, albo przynajmniej jego ludzie. A Jarosława porzuca Mentzen. Jarosława porzucają w zasadzie wszyscy, którzy mogą. Którzy nie są tak umoczeni w przestępstwa, że jedynie trzymanie się Jarosława i jego nikłych mrzonek, już nawet nie nadziei, takich mrzonek, snów dziwnych, mokrych i lepiących o tym, że jednak utrzymamy się przy władzy, jednak będzie prezydent, który będzie nas ułaskawiał, że to jest ich jedyna szansa. Wszyscy ci, którzy byli w ten układ pisowski przez wiele lat wplątani, przyciągnięci magnesem zysków, porzucają wujka Jarosława, bo wujek ma pusty trzos, już nie sypie pieniędzmi, nie sypie bezkarnością, nie sypie stanowiskami, nie może czerpać z publicznej kasy, rozdawać nie swoje pieniądze.
Tak to jest z układami mafijnymi. Jeśli oparte są na czerpaniu zysków, a nie na rzeczywistej lojalności, nie na wspólnocie idei. Czy ktoś tam w PiSie krzyczał o wspólnym pójściu drogą takiej czy innej wizji Polski? Oczywiście były hasła, ale to była zepsuta kiełbasa wyborcza, już taka spleśniała, z takim nalotem, takie grzybki już tam rosną, a oni ciągle hurra, patriotyzm. No słuchajcie, jeżeli ktoś potrafi doprowadzić do tego, że słowo patriotyzm źle się kojarzy, że w pewnych kręgach, jak ktoś mnie pyta na spotkaniach autorskich, na jakichkolwiek rautach, gdzie jesteśmy tam z jakimiś ludźmi, albo podczas rozmów, dyskusji czy wykładów pytają mnie, a czy pan jest patriotą? To ja asekuracyjnie zawsze pytam, co pan rozumie pod tym pojęciem. No bo nie wpisuję się w definicję pisowską patrioty. Nie jestem kibolem, nie jestem nacjonalistą. Nie jestem człowiekiem, który uważa, że powinniśmy się zakonserwować, obetonować i że my jesteśmy Chrystusem narodów i jesteśmy najlepsi, najcudowniejsi. Polak jak napada, to okej, ale jak Sudańczyk napadnie, to źle. Polak jak oszukuje, okej, jak Ukrainiec oszuka, a do więzienia. Słuchajcie, no nie mam takiego ciasnego umysłu. Jako literat, jako dziennikarz, jako publicysta śmiem nawet zaryzykować stwierdzenie jako polski intelektualista, możecie mnie wyśmiać, reprezentuję patriotyzm kulturowy i kulturalny. Śmieszy mnie zresztą patriota, który nie potrafi mówić po polsku. Przeczytał w życiu 3 książki, w tym jedna to była kucharska. Jedna to była instrukcja do jego samochodu. Męczą mnie patrioci, których miarą patriotyzmu jest poziom nienawiści do obcych. To jest ksenofobiczny nacjonalizm, a nie patriotyzm. Ale znów poszedłem gdzieś na bok. Kończmy. Z układami mafijnymi jest tak, że ludzie porzucają szefa, kiedy szef przestaje mieć władzę, nietykalność, rozdawać stanowiska i sypać pieniędzmi. Sławomir Nitras w Sejmie powiedział wyraźnie do Jarosława Kaczyńskiego: tak, to pan jest odpowiedzialny za to wszystko, bo pan był capo di tutti capi tej całej mafii. Mocno powiedziane, ale to się da udowodnić. Zresztą już przynajmniej rok temu to powinno zostać udowodnione przed sądem, bo sprawstwo kierownicze jest karane także. Nie tylko jeśli to ja pociągnę za spust, ale jeśli komuś zapłacę, żeby pociągnął za spust, jestem współwinny.
Sławomir Mentzen skrytykował bardzo ostro Nawrockiego i cały PiS. W ten sposób przewrócił stolik, tylko nie ten, który obiecywał. Co to zmienia? Mentzen może zyskać punkt albo dwa. Nie więcej, nie więcej, bo on już osiągnął punkt krytyczny. Jego największymi fanami są małolaty, bo jego język jest prosty, jego hasła są klarowne, jasne i tak głupie, że tylko małolaty i ludzie niewykształceni, nierozumiejący, jak działa państwo, jak działa społeczeństwo, mogą popierać jego brednie. Nawrocki traci, na to liczy Mentzen, tak? Ja troszkę zyskam, on straci sporo. Ta fala dopiero rusza. To nie jest tak, że coś wyjdzie na jaw i na drugi dzień ludzie się odwracają od kogoś takiego. Przynajmniej nie w Polsce. Znam państwa, w których to się zdarzyło. Gdzie Irlandia, która w ciągu paru tygodni całkowicie odwróciła się od hierarchii kościelnej, kiedy wyszły na jaw potworności, jakie w domach dla samotnych matek uskuteczniały zakonnice i robili to księża. Ale u nas to jest pewien proces zawsze. Ludzie niechętnie oddalają się od idoli. Ale przypuszczam, że na fali tego wydarzenia z tym jednym 80-latkiem schorowanym, popijającym, niekontaktującym, ale takim, do którego Nawrocki nie zastukał, a jak zastukał, to tam nie otwarli, to już dobra, nieważne. Któremu nie pomógł. Przy facecie, który siedział w nieogrzewanym mieszkaniu i to opiekunka społeczna płaciła jego rachunki z własnej kieszeni, bo Nawrockiemu było wszystko jedno. Mam wrażenie, że liczył na to, że facet zejdzie z tego świata i tym mieszkankiem będzie można obrócić, bo tak działają tępi mafiozi, którzy wymuszają w tym czasie zresztą, to jest osobna sprawa, działała w Trójmieście właśnie ogromna mafia wymuszająca mieszkania na zasadzie udzielania pożyczek pod zastaw mieszkań. Te pożyczki były tak oprocentowane, że ludzie nie byli w stanie tego spłacić i tracili mieszkania. Przecież tam chyba 5 notariuszy, którzy w tym uczestniczyli, stanęło przed sądem. I to jest ten czas, kiedy na tej fali pan Nawrocki także małe mieszkanko zyskał, bo to taki mały mafiozo, to małe mieszkanko. Nawrocki traci, Mentzen troszkę zyskuje, ale układ, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, szczególnie się nie zmienia. Chociaż moim zdaniem, gdybyśmy się troszkę spieli, my jako strona demokratyczna, nie życząca sobie tutaj ruskich wojsk, to w pierwszym rozdaniu można by wybrać na prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Potem oczywiście można mieć do niego pewne pretensje, a na pewno patrzeć mu na ręce, bo nie bądźmy wyznawcami, bądźmy wyborcami, którzy kontrolują, żądają potem od swojej służby publicznej, tak? Prezydent to nasz sługa. On nam nie przynosi rano kawy, on robi inne rzeczy dla nas, ale robi dla nas, w naszym imieniu my mu płacimy. Więc będziemy go rozliczać, ale byłoby dobrze wybrać go w pierwszej turze. Jeśli się nie da, gremialnie trzeba pójść w drugiej turze i dokonać klarownego wyboru. Potem świat będzie do naprawienia, nie będzie od razu lepszy, będzie do naprawienia. Ale bez tego zawrócimy w stronę wychodka. Tak to widzę.